Nazywam się Sonia Zastawnik i jestem dietetyczką od 2013 roku. Prowadzę podcast Praktycznie i dietetycznie, w którym dzielę się swoją wiedzą z zakresu zdrowego żywienia, zakupów, praktycznego gotowania, tak jak sama nazwa wskazuje. Będę poruszała tutaj właśnie tematy związane między innymi z moją pracą, z moim doświadczeniem i postaram się, aby to było przedstawione krótko, zwięźle i praktycznie. Na co dzień pracuję z osobami, które mają nadwagę, bardzo często niedoczynność tarczycy, insulinooporność i inne schorzenia towarzyszące. Także znam codzienne bolączki osób, które są zagonione, które często nie mają czasu, nie mają siły. Często choroby, schorzenia obniżają te ich zasoby i tych sił mają mniej niż by chcieli. Także pomagam takim osobom wyjść z takiej czarnej, dietetycznej dziury, ogarnąć stopniowo nawyki, tak aby to nie były takie suche zalecenia, które lądują w szufladzie, tylko bardziej życiowe rozwiązania. Jestem też autorką bloga diet-fit.pl, gdzie znajdziecie dużo porad, możliwość zapisania do newslettera i cały czas będę tego bloga na bieżąco rozwijać. Także zapraszam. A w dzisiejszym odcinku podcastu Praktycznie i dietetycznie opowiem o 5 pomysłach na błyskawiczne posiłki, które jesteście w stanie przygotować w ciągu kilku, maksymalnie kilkunastu minut, wliczając oczywiście czas oczekiwania, aż się coś tam ugotuje. I pierwsza na celowniku będzie pinsa. To taka pewna opcja, znaczy opcja. Pinsa to taki placek na mące pszennej przygotowany na zakwasie i możecie go kupić pakowanego hermetycznie w większości marketów. W Biedronce, w Lidlu, w Carrefourze. Są też w wersji w chłodni czy zamrożonej, więc do wyboru, do koloru. I w sumie jak wybierzecie taki placek na mące pełnoziarnistej, to tak naprawdę jest bardzo fajna opcja wyjściowa, nawet dla osób z insulinoopornością czy cukrzycą. I zaletą tego placka jest to, że wystarczy go wstawić do piekarnika z dodatkami i mamy obiad dosłownie 6 minut. A jak przygotować taką pinsę, żeby ona faktycznie nadawała się dla osób na diecie czy dla osób, które dbają o to, co jedzą? Kluczowe są dodatki. Czyli tak punkt wyjścia. Fajnie byłoby wybrać pinsę pełnoziarnistą na zakwasie, bo są do wyboru właśnie na bazie mąki jasnej i ciemnej, tak? Także to macie już w składzie wyszczególnione. Zresztą ta pinsa przygotowana na mące pełnoziarnistej jest po prostu ciemniejsza, więc to już na pierwszy rzut oka widać. Będzie ona też bardziej sycąca, czyli taki posiłek wystarczy Wam na dłużej.
Druga sprawa, no to dodatki. Możemy posmarować ją passatą albo przecierem pomidorowym, posypać bazylią, oregano, oczywiście suszonymi, chyba że chcemy świeże, to na koniec możemy dodać świeże zioła i mozzarellę light, taką odsączoną. Polecam ją wysuszyć papierowym ręcznikiem, wtedy lepiej się kroi i nie puszcza tak soków wody w czasie pieczenia. Więc możemy sobie tą pinsę posmarować właśnie tą passatą lub przecierem, ułożyć plasterki mozzarelli, możemy ją też posiekać czy rozdrobnić, na przykład w Thermomixie możemy rozdrobnić ją na takie malutkie kawałeczki i posypać. Jeżeli lubicie, no to możecie dodać wędlinę, to często mężczyźni lubią. Będzie wtedy to opcja taka, wiecie, no mniej zdrowa, ale jeżeli Wam zależy na smaku, no to jakąś małą porcję wędliny czy szynki parmeńskiej można dodać. I taki zestaw wstawiamy do piekarnika na około 6 minut w 250 stopniach, z tego co kojarzę. Tą pinsę kładziemy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Nie pamiętam, czy to powiedziałam na początku, ale teraz to prostuję. I polecam do tego przygotować sobie jakąś prostą sałatkę z warzyw, albo nawet prymitywnie pokrojone świeże warzywa, na przykład, nie wiem, papryka, ogórek, pomidor, chociaż tu już mamy sos pomidorowy, więc to może być wszystko takie monotonne troszkę. Czy na przykład miks sałat właśnie z pomidorami, czy jakaś prosta sałatka grecka, tylko nie przesadzamy wtedy już z tłuszczem, bo mamy tłuszcz w mozzarelli. I takie danie możemy sobie zjeść właśnie na obiad albo na kolację. Jak rozpisuję na kolację w jadłospisach kobietom, to zazwyczaj jest to mniejsza porcja, czyli 1/3 takiego placka, ale pół placka z takimi proporcjami może być zjedzone na obiad. Także jest to już fajna opcja z warzywami. Jesteśmy w stanie sobie tym pojeść. Jeżeli byśmy użyli innego rodzaju sera i dowalili tam jakiejś wędliny takiej bardziej kalorycznej, tłustej, to uzyskamy produkt, znaczy to uzyskamy taki posiłek, który może mieć dużo, dużo więcej kalorii, więc nie będzie się mieścił w naszym zapotrzebowaniu prawdopodobnie. Jeżeli szukacie konkretnego przepisu, to jest u mnie na blogu. Jak taką pinsę przygotować, to polecam. Druga propozycja, makaron ze strączków, czyli na przykład makaron z soczewicy, makaron z ciecierzycy. Jest też z groszku, ale to nie każdemu może smakować, to jest kwestia gustu. W każdym razie chodzi o to, żeby to był makaron białkowy, czyli ten pełnoziarnisty ze strączków, bo to mamy takie dwa w jednym, i węglowodany, i białko. I wtedy nie musimy już tam szukać jakiegoś mięsa, przy dodatku ryby, czy sera, czy jajek, tylko po prostu mamy ten makaron, który gotujemy. Potem możemy warzywa na patelnię podsmażyć na oliwie z oliwek, nawet w międzyczasie, jak ten makaron się gotuje. I Potem to wszystko połączyć. Jeżeli chcemy mieć jeszcze zdrowiej, to możemy dodać natkę pietruszki posiekaną, albo bazylię, czy jakieś inne świeże zioła, albo mrożone, bo możemy sobie raz hurtowo pokroić te zioła, żeby mieć je zawsze pod ręką i nie brudzić za każdym razem deski. No, nie czekać na przykład, aż one zwiędną, bo to też może się zdarzyć zabieganym ludziom. Więc takie patenty. Także możemy to łączyć też z warzywami świeżymi. W każdym razie te trzy składniki, czyli makaron, trochę oliwy z oliwek albo olej rzepakowy, plus te warzywa i mamy pełny, sycący posiłek. Druga opcja to na przykład jajko sadzone z warzywami na patelnię i wtedy możemy wybrać nawet te warzywa z dodatkiem ziemniaków, żeby już nie szukać dodatków węglowodanowych. Więc tutaj na jednej patelni możemy sobie usmażyć jajko, a na drugiej te warzywa. I też mamy obiad taki, w którym nic nie musimy kroić. Więc dla zmęczonego człowieka, który jest już przebodźcowany powiedzmy wszystkim, to może być zbawienne. Kolejna opcja, znowu wracamy do makaronów. No, te makarony są najprostsze <laughs> chyba w tej wersji. Ale makaron na przykład połączony z pesto, skyrem plus jakieś warzywko. Bardzo fajnie komponują się pomidorki koktajlowe. Pewnie pytacie, co tu robi pesto, bo często słyszę od pacjentek, jak rozmawiam, one mówią, pesto jest kaloryczne, przecież to jest tuczące. Tak się od razu kojarzy, że jak jest kaloryczne, to tuczące. Tuczące jest wtedy, kiedy jest tego dużo. Więc jeżeli my to pesto użyjemy w małej ilości i rozmieszamy je ze skyrem, z jogurtem typu skyr, który ma dużo białka, to ono nam się tak jakby rozcieńczy. Uzyskamy taki fajny sos, który jest sycący, jest mniej kaloryczny, nawilży nam ten makaron. I jak dodamy do tego pomidorki koktajlowe, no to mamy posiłek dosłownie 10 minut. Tyle, co nam się zagotuje woda i makaron, a my możemy sobie równolegle te pomidorki tam wkroić i mamy i błonnik, i białko, i węglowodany. Czyli to jest taki posiłek, który będzie nas sycił na długo. Bo komponując te posiłki, o których ja Wam mówię, wykorzystuję metodę indeksu ładunku glikemicznego, które często jakby są ciężkie do zrozumienia dla pacjentów. I myślę, że nie każdy nawet musi się doktoryzować z dietetyki i kombinować, jak to przeliczyć. Wystarczy znać te zasady. I bardzo ważne są też proporcje, czyli to, żeby tego makaronu na przykład było dla kobiety 50-60 gramów, jeżeli to jest dieta redukcyjna, czyli odchudzająca. No, dla mężczyzny zazwyczaj jest to trochę więcej, na przykład 70-80, ale te proporcje makaronu i dodatków, one robią robotę.
I dzięki temu można jeść naprawdę różne rzeczy na diecie i chudnąć. A druga sprawa jest taka, że dzięki tym połączeniom jesteśmy najedzeni na dłużej, bo mamy bardziej stabilny poziom cukru we krwi. Także tu chodzi o to, żeby te posiłki wpadły do żołądka i tam chwilę poleżały, ale nie za długo i stopniowo się uwalniały, tak żebyśmy po prostu nie mieli napadu na słodkie, czy takiego nagle, takiego dużego napadu głodu, który trudno jest okiełznać. I piąta propozycja, znowu z makaronem, to będzie frittata, czyli taki omlet makaronowy. W sumie to go wyciągnęłam z domu, to jest taki na bazie moich doświadczeń z domu rodzinnego. Moja mama robiła frittattę. Może nie do końca dietetycznie, ale zamysł wziął się stamtąd, bo jest to danie smaczne i szybkie. A na czym to polega? Gotujemy makaron. Jak jest on jeszcze ciepły, to mieszamy go z jakimiś podduszonymi warzywami. To mogą być warzywa na patelnię, papryka, cukinia, co sobie wybierzemy. Pieczarki też fajnie pasują. I te warzywa i ten makaron mieszamy na patelni, a następnie wbijamy tam jajka. Chociaż dobrze byłoby te jajka wbić wcześniej do miseczki, wymieszać z przyprawami i na ten ciepły makaron i ciepłe warzywa wlewamy. Szybko mieszamy na małym ogniu, a następnie przykrywamy, tak żeby się to wszystko ścięło. A dlaczego musi to być wszystko ciepłe? Te składniki muszą być ciepłe, bo inaczej Wam frittata nie wyjdzie. Ta masa jajeczna oblepi właśnie pojedyncze składniki i zamiast jednolitego takiego omletu fajnego to wychodzi po prostu bardziej taka breja. No, da się też to zjeść, no ale to nie mamy tego właśnie fajnego takiego jednolitego placka omletu. No. Także taka frittata, potem sobie ją kroimy, możemy zjeść ją z niewielką ilością keczupu. Fajnie jest posypać ją natką pietruszki czy czymś zielonym, bo pamiętajcie, że zielone ogólnie się opłaca zawsze w naszych posiłkach. I mamy posiłek, który jest atrakcyjny chyba dla wszystkich domowników. Więc to były takie propozycje. 5 szybkich pomysłów. Oczywiście może być ich dużo, dużo więcej, bo w swojej praktyce czasami sięgam po jakieś półprodukty, dania ekspres, czasami pacjenci proszą o pierogi, czy to ruskie, czy z truskawkami, czy z mięsem, więc wyszukuję takie, które no da się powiedzmy włączyć, tak, mają w miarę przyzwoity skład, łączę z takimi składnikami, które dają sytość, które dają efekt w postaci tego, że gubimy te zbędne kilogramy, tak, bo tu się liczy kaloryczność, a oprócz kaloryczności to, żeby te posiłki były sycące. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich przepisów, to zapraszam na mój blog diet-fit.pl. A makarony ze strączków, jeżeli nie znacie tych produktów, makaronu z soczewicy czy pinsy, to możecie je zobaczyć w pomocniku zakupowym. To jest taki mini e-book, który ma 50 stron. Są tam zdjęcia różnych produktów z moimi komentarzami, opisami, gdzie można je kupić, komu mogą być pomocne. Można to pobrać bezpłatnie, wchodząc w zakładkę do pobrania na moim blogu diet-fit.pl. Także zapraszam i do usłyszenia w następnym odcinku. Dziękuję za uwagę.